Kacper, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj robimy opening na jakiegoś skina, bo przez przypadek otworzyłem jednego Brawl Boxa, to teraz byśmy mieli sześć, ale no, jako, i tak nic nie drobnęło, więc od czego zaczynamy, Dominik? O, i jestem też z moim bratem Dominikiem tutaj. I od czego zaczynamy, Dominik? Od Brawl Boxa czy, Meg- czy Big Boxa?
Mm. Brawo.
Od Brawl Boxów.
No.
No dobra.
Może będzie większy fart.
No niestety, pierwsza skrzynka nic. Nic.
Jak tu?
Słabo jakoś. Nic. Nie, nie będzie. No słabo. Dobra, pogramy sobie jeszcze na duo raz. O, niestety.
Po, pa, po, po. X D.
Ci, no co to było?
Nie.
Ja biorę tą jedną.
Ja te dwie.
Uwaga. Jeden leży.
Dojeżdżamy.
No nie wiem. Możemy. Ale i tak nie opłaca się, bo on jest na daleko, a my na blisko, więc...
No i chyba się odwróci. No, no. W sumie.
Dawaj tego El Prima.
Bo mamy różne szanse.
Ale mu zajumałem. O nie, on ma ulta.
Ej no. Marnuj ulta typie. Proszę.
Czekaj, bo ona ma tarczę na razie, niech się starczy obśmiga.
Nie no, ja podjeżdżam.
No i widzisz, co to się dzieje z twojego podjeżdżania. Minus trzy jest z twojego podjeżdżania.
Chociaż u mnie minus dwa.
Again.
Teraz musi być ulnek. To nie?
Ja biorę tamtą. Dawaj tego Gina z zeroma. O Jezu, czaszka głupia.
Jedną biorę i spadam. Albo wezmę może dwie.
No nie.
Albo może wezmę trzy i spadam.
Uciekaj teraz!
Dobra, wi- właśnie widzę.
I Leon to tak naprawdę jest robot, co nie?
Jaki robot. Nie! Nie wychódź.
No mówię ci.
Uciekamy. Odejdź, bo on ma osiem.
Jaka świnia.
On teraz do tych krzaków wszedł? Pewnie tak.
No.
Ty. No dawaj do, do krzaków, co ty robisz? Musimy mieć przynajmniej trzecie miejsce.
Ja swój radar włączam.
Radar.
Właśnie.
Nie strzelaj! Po co, jak masz full H P?
No może mi się zrobi więcej.
Nie zrobi.
Teraz mamy czwartą.
Dobra, jest trzecie miejsce.
U nie Leon. Podjeżdżamy.
Tak.
Pum! Pum, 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 pum!
Kurde, no na hita był już. Ale dobra jest.
Ale miał dwadzieścia power cubesów.
I tym symbolicznym akcentem.
Nie, ja mam jeszcze opening.
A, no to... Czy Dominik coś dropnie? Nie, niestety. Tylko dwieście double tokenów. Więc tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. I... No i nic. <laughs> Do widzenia.
<laughs>
Przywi- Pożegnaj się, Dominik.
Pa widzowie.